Drukujemy gazetę. Maksencjusz pokazał nam na pauzie prezent, który dostał od swojej chrzestnej mamy. Drukarnię. To takie pudełko, gdzie jest pełno literek z gumy. Bierze się te literki szczypcami i można układać wszystkie słowa, jakie się chce. Potem przyciska się je do poduszeczki z tuszem, takiej samej, jaką mają na poczcie. Potem do papieru i wychodzą słowa drukowane jak w gazecie, którą czyta tata. I tata zawsze krzyczy, bo mama zabiera mu strony, gdzie są suknie, reklamy i przepisy, jak gotować. Bardzo fajna jest ta drukarnia Maksencjusza. Maksencjusz pokazał nam, co już wydrukował. Wyciągnął z kieszeni 3 kartki, zapisane na wszystkie strony jego imieniem Maksencjusz. To dużo lepiej, niż jak się pisze piórem, powiedział nam Maksencjusz. I tak jest naprawdę. Chłopaki, powiedział Rufus, a gdyby tak drukować gazetę? To był dopiero pomysł na medal. I wszyscy powiedzieli, że tak. Nawet Ananiasz, który jest pieszczoszkiem naszej pani i nigdy nie bawi się z nami na przerwach, bo powtarza sobie lekcje. Całkiem jest pomylony ten nasz Ananiasz. A jak go nazwiemy, ten dziennik? Zapytałem. No i nie mogliśmy się pogodzić. Jedni chcieli nazwać go Postrach, inni Triumfator, jeszcze inni Wspaniały albo Nieustraszony. Maksencjusz chciał go nazwać Maksencjusz i obraził się, gdy Alcest mu powiedział, że to idiotyczna nazwa i że on wolałby, żeby gazeta nazywała się Smakowita, bo tak jest na szyldzie wędliniarni obok jego domu. Zdecydowaliśmy, że nazwę wymyślimy później. A co będziemy pisać w tej gazecie? Zapytał Kleofas. To samo, co w prawdziwych gazetach, powiedział Gottfried. Będzie dużo wiadomości, fotografii, rysunków, historii pełnych złodziei, trupów i kursy giełdowe. Nie wiedzieliśmy, co to takiego te kursy giełdowe, więc Gottfried wytłumaczył nam, że to cała masa cyferek napisanych drobniutko i że to właśnie najbardziej interesuje jego tatę. Ale Gottfriedowi nie można wierzyć, kiedy coś opowiada. To straszny kłamczuch i plecie byle co. Fotografii, powiedział Maksencjusz, nie mogę drukować. W mojej drukarni są tylko litery. Ale można robić rysunki, powiedziałem. Ja umiem narysować zamek i ludzi, co idą do ataku, sterowce i samoloty, które rzucają bomby. A ja umiem narysować mapę Francji ze wszystkimi departamentami, powiedział Ananiasz. Ja raz narysowałem moją mamę, jak zakręca sobie papiloty, powiedział Kleofas. Ale mama podarła kartkę, chociaż tata bardzo się śmiał, jak to zobaczył.
To wszystko pięknie, powiedział Maksencjusz, ale jak wszędzie powsadzacie te swoje głupie rysunki, w gazecie nie będzie miejsca na ciekawe rzeczy. Zapytałem, czy Maksencjusz chce oberwać, ale Joachim powiedział, że Maksencjusz ma rację i że on, Joachim, ma wypracowanie o wiośnie, z którego dostał dostateczne i że to byłoby fajne do drukowania i że w tym wypracowaniu napisał o kwiatach i ptakach. Myślisz, że będziemy psuć litery, żeby drukować twoje wypracowanie? Zapytał Rufus i zaczęli się bić. Ja, powiedział Ananiasz, mogę układać zadania. Poprosimy ludzi, żeby przysyłali rozwiązania. Moglibyśmy stawiać im stopnie. Zaczęliśmy się z niego nabijać, a wtedy Ananiasz się rozbeczał, powiedział, że jesteśmy wstrętni, że ciągle go wyśmiewamy, że się poskarży pani, że wszyscy będziemy ukarani, że on już nigdy nic nie powie i że gorzko tego pożałujemy. Trudno było się dogadać. Joachim i Rufus się bili, Ananiasz płakał. Nie tak łatwo jest drukować gazetę z kolegami. A co będziemy robić z gazetą, jak już ją wydrukujemy? Zapytał Euzebiusz. Też pytanie, powiedział Maksencjusz. Będziemy ją sprzedawać, po to są gazety. Sprzedaje się je. Człowiek się robi strasznie bogaty i może sobie kupić masę rzeczy. A komu się sprzedaje? Zapytałem. Ludziom, powiedział Alcest, na ulicy. Biegnie się i krzyczy, dodatek nadzwyczajny! I wszyscy dają po 5 centymów. Będziemy mieli tylko jedną gazetę, powiedział Kleofas. Więc nie będzie znowu tak dużo tych pieniędzy. No to sprzedam ją bardzo drogo, powiedział Alcest. Dlaczego właśnie ty? Ja będę sprzedawał, powiedział Kleofas. Przede wszystkim ty zawsze masz pełno tłuszczu na rękach, zatłuścisz gazetę i nikt jej nie zechce kupić. Zaraz ci pokażę, czy mam pełno tłuszczu na rękach, powiedział Alcest i przyłożył je do twarzy Kleofasa. Zdziwiłam się nawet, bo zazwyczaj Alcest nie lubi się bić na pauzie. To mu przeszkadza w jedzeniu. Ale teraz Alcest był zły i Rufus i Joachim odsunęli się trochę, żeby zostawić więcej miejsca Alcestowi i Kleofasowi, żeby mogli się bić. Ale to prawda, że Alcest ma pełno tłuszczu na rękach. Kiedy człowiek się z nim wita, ręce się ślizgają. No to załatwione, powiedział Maksencjusz. Ja będę dyrektorem gazety. Dlaczego ty, na ten przykład? Zapytał Euzebiusz. Bo drukarnia jest moja, dlatego, powiedział Maksencjusz. Chwileczkę, krzyknął Rufus, który się właśnie przybliżył. To był mój pomysł z tą gazetą. Ja będę dyrektorem. To tak, powiedział Joachim. Zostawiasz mnie na lodzie? Mieliśmy się bić. Ale z ciebie kolega.
Dosyć już oberwałeś, powiedział Rufus, któremu leciała krew z nosa. Żartujesz chyba, powiedział Joachim, który był cały podrapany i znów zaczęli się bić, a obok nich bili się Alcest z Kleofasem. Powtórz tylko, że jestem zatłuszczony, krzyczał Alcest. Jesteś zatłuszczony, jesteś zatłuszczony, jesteś zatłuszczony, krzyczał Kleofas. Jeśli nie chcesz dostać pięścią w nos, powiedział Euzebiusz, to żebyś wiedział, Maksencjuszu, że ja jestem dyrektorem. Myślisz, że się ciebie boję? Zapytał Maksencjusz. Ja myślę jednak, że się bał, bo mówiąc to, wycofał się małymi kroczkami. A wtedy Euzebiusz pchnął go i drukarnia ze wszystkimi literami poleciała na ziemię. Maksencjusz zrobił się cały czerwony i rzucił się na Euzebiusza. Próbowałem pozbierać litery, ale Maksencjusz nadepnął mi na rękę. Więc kiedy Euzebiusz usunął się trochę, walnąłem Maksencjusza. A potem Rosół przyszedł i rozdzielił nas. I skończyła się zabawa, bo zabrał nam drukarnię. Powiedział, że wszyscy jesteśmy dobre gagatki, wlepił nam odsiadkę, a potem poszedł zadzwonić na lekcję i zaniósł Ananiasza do gabinetu lekarskiego, bo Ananiasz się rozchorował. Miał pełne ręce roboty ten nasz Rosół. Nie będziemy drukować gazety. Rosół nie chce nam zwrócić drukarni przed letnimi wakacjami. Nie szkodzi, bo i tak nie mielibyśmy nic do opowiedzenia w tej gazecie. Nic się przecież u nas nie dzieje.